Droga do Vermiglio to poruszająca rodzinna saga uhonorowana wielką nagrodą jury na festiwalu w Wenecji oraz sześcioma statuetkami prestiżowej nagrody David di Donatello, włoskiego odpowiednika Oscara. Ten oszałamiający wizualnie dramat stał się jednym z największych wydarzeń włoskiego kina ostatnich lat. Reżyserka, czerpiąc inspirację z historii własnej rodziny, tworzy intymną, ale uniwersalną opowieść o miłości, zdradzie, przemijaniu i nadziei. Osadzony w surowym, a zarazem przepięknym krajobrazie włoskich Alp, film przenosi widzów do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, uka- ukazując życie zamkniętej społeczności w cieniu wielkiej historii. Ostatnie miesiące drugiej wojny światowej, spokojne życie mieszkającej w górskiej wiosce Vermiglio rodziny zakłóca pojawienie się młodego żołnierza, który zdezerteruje z armii i szuka schronienia z dala od wojennego frontu. Mężczyzna nawiązuje romans z najstarszą córką miejscowego nauczyciela. Ich związek staje się katalizatorem przemian zarówno w samej rodzinie, jak i w lokalnej społeczności, ujawniając długo skrywane emocje, tajemnice i konflikty. Droga do Vermiglio jest jak pocztówka wysłana w przyszłość, gdzie pod śniegiem, kostiumem i pieczołowicie oddanymi detalami surowej egzystencji kryje się porywająca, żywa i przejmująca historia o tym, jak odległe zdarzenia i decyzje wpływają na nas tu i teraz. Dzięki zniuansowanym postaciom, wyjątkowym zdjęciom ukazującym zapierające dech w piersi alpejskie krajobrazy oraz subtelnej narracji, reżyserka tworzy kino, które zapada głęboko w pamięć, ciche, ale niezwykle mocne. Rytm zmieniający się przyrody oddają towarzyszące bohaterom nokturny Fryderyka Chopina oraz Cztery pory roku Vivaldiego. Ta subtelnie zrealizowana opowieść jest emocjonalną podróżą przez ludzkie wybory, ich konsekwencje, które definiują nasze życie. Umiłowani bracia i siostry, ci, którzy przybywają z daleka, mają swoje sekrety. Starożytni Persowie nie tylko przetrwali pustynię, ale ją stworzyli. Ich podziemne kanaty dostarczały wodę z gór, budując miasta takie jak Jazd, gdzie nie płynęły rzeki. Niektóre z nich działają do dziś. Kanały, kanaty. Piszę to w sposób niepoprawny politycznie, wpatrując się w widok trzech filarów miasta stołecznego Warszawy: Pałac Kultury, Złota czterdzieści cztery i Warso. Szkoda, że chmury tak wysoko, bo można by zażartować, że to na nich opiera się niebo. Inny widok, jesienne refleksje w Tatrach. Tatry jesienią mienią się tysiącem barw. Złoto przeplata się z czerwienią czerwonych wierchów, a poranne mgły sprawiają, że każdy spacer zamienia się w bajkową wędrówkę. To najpiękniejsza pora roku, by zwolnić i naprawdę odpocząć.
W Smrekowej Polanie czekają na ciebie przytulne wieczory przy kominku, aromatyczna herbata z małą niespodzianką i chwile pełne relaksu. W spa po dniu spędzonym na szlaku, a rano śniadania z regionalnymi smakami, zapachem świeżo mielonej kawy. Niech ta jesień będzie wyjątkowa. Zarezerwuj swój pobyt już dziś i pozwól, by Tatry oczarowały cię na nowo, a poza tym wierz całym sercem, że jesteś stworzony do życia pełnego pasji, celu, magii i cudów. A przede mną pasjonująca historia Polski z perspektywy bankierów, szlaków handlowych i geopolityki. Ostatnio była odsłonięta w nowatorskim i odkrywczym spojrzeniu na historię Polski w dziewiętnastym wieku w trzech tomach pod tytułem Historia Polski Jakuba Wozińskiego. Patrz tom trzeci, od ujścia Wisły po Morze Czarne. Najmilsi, prawdziwa przyjaźń nigdy nie jest właściwie pewna, prawie jest niemożliwa. Mnie zawiodła wiele razy, a wydawała mi się przyjaźnią do śmierci. Przyjaźń właściwie jest naszym wkładem w drugiego człowieka, a nie musi być wzajemnością mimo objawów wzajemności. My nie wiemy, czy wkład drugiego człowieka w naszą przyjaźń jest identyczny jak nasz. To jest tak jak z miłością. Dwoje ludzi się kocha, ale nie wiemy, czy tą samą miłością. Zauważył nagradzany polski pisarz Wiesław Myśliwski. Chciałbym na, teraz nawiązać do Zgromadzenia Ogólnego Narodów Zjednoczonych, które odbywa się w tych dniach w Nowym Jorku. W najnowszym przemówieniu prezydent Trump mówił: wasze kraje idą do piekła. Prezydent Trump zwraca uwagę na kilka zasadniczych spraw, szczególnie na imigrację i pomysły na energię samobójczą. Trzeba odejść od zielonej energii. Mówił o bezpiecznej energii imigracji, o śladzie węglowym. Kocham Europę i martwię się europejskimi narodami. Chrześcijaństwo najbardziej prześladowane teraz w świecie. Prezydent Francji Emmanuel Macron utknął na krótko na ulicach Nowego Jorku, gdy policja zablokowała drogi dla kolumny samochodów Donalda Trumpa. Na szeroko udostępnionym nagraniu wideo widać, jak Macron wysiada z samochodu, kłóci się z funkcjonariuszami, a następnie dzwoni do Trumpa, żartobliwie prosząc go o oczyszczenie drogi. Moment ten nastąpił tuż po przemówieniu Macrona w O N Z-cie, w którym uznał on niepodległość Palestyny, czemu sprzeciwiały się Stany Zjednoczone i Izrael. Czekając, Macron przechadzał się po Manhattanie, pozował do zdjęć i wymieniał luźne uwagi z przypadkowymi przechodniami. Pomimo radosnego apelu napięcie utrzymuje się, ponieważ Macron naciska na sojuszników, by poparli niepodległość Palestyny, co Trump potępił jako nagra- nagrodzenie Hamasu. Prezydent Stanów Zjednoczonych ostatnio krytykuje bardzo mocno londyńskiego Majora Sir Sadiq Aman Khan, urodzony w Londynie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, brytyjski polityk i prawnik pakistańskiego pochodzenia, burmistrz Londynu od dwa tysiące szesnastego i pierwszy w historii muzułmanin pełniący ten urząd. Członek Izby Gmin z londyńskiej dzielnicy Tooting w trzech kolejnych kadencjach, członek Brytyjskiej Partii Pracy, ideowo znajduje się na umiarkowanym socjaldemokrat-, socjaldemokratycznym skrzydle partii. To straszny człowiek, zauważył Trump, który reprezentuje prawo szariatu, imigrację i pomysły na energię samobójczą. Jakkolwiek szatan nie walczy z szatanem, lecz z modlitwą, zauważył wczorajszy święty ojciec Pio z Pietrelciny. Jako muzułmanin Aman Khan uosabia prawo szariatu. Szariat, prawo islamskie, to system religijny regulujący duchowe, psychiczne i fizyczne zachowanie muzułmanów, dzielący czyny na pięć kategorii: obowiązkowe, zalecane, dozwolone, naganne i zakazane. Szariat to zbiór zasad i norm regulujący życie każdego wyznawcy islamu, który odnosi się do wszystkich aspektów ludzkiego życia, od życia prywatnego po sprawy publiczne. Obowiązkowe czyny, które należy wykonać, pięć filarów islamu. Zalecane czyny, które są chwalone, ale nieobowiązkowe. Dozwolone czyny, które są neutralne. Naganne czyny, które nie są zakazane, ale są niewskazane i naganne. Możemy o tym przeczytać w Koranie, w Świętej Księdze Islamu i w sunnach, tradycji, zwyczajach proroka Mahometa. Zastosowanie i praktyka. W niektórych krajach, takich jak Arabia Saudyjska, prawo szariatu stanowi podstawę całego systemu prawnego. W krajach, gdzie szariat nie jest skodyfikowany, sędziowie opierają swoje orzeczenie na własnej interpretacji zasad szariatu. Szariat może wpływać na małżeństwo, dziedziczenie, finanse oraz kwestie dotyczące kultu, a także określać kary za przestępstwa takie jak cudzołóstwo czy odstępstwo od wiary. Szariat obejmuje, jak wspomniałem, różne dziedziny życia, zasady odżywiania, ubioru, a także normy dotyczące finansów, rodziny i prawa karnego. Jaka jest różnica między islamem sufickim, sunnickim i szyickim? Główne różnice: sunnizm i szyizm to odłamy islamu oparte na różnicach w interpretacji autorytetu po śmierci proroka Mahometa, podczas gdy sufizm to mistyczna tradycja istniejąca zarówno w islamie sunnickim, jak i szyickim, a nie odrębny odłam. Szyici wierzą, że przywództwo po Mahomecie powinno należeć do jego potomków, podczas gdy sunici uznają legalność wyboru pierwszych kalifów. Sufizm skupia się na rozwoju duchowym i dążeniu do bezpośredniego doświadczenia Boga.
W tym kontekście chciałbym wspomnieć o tym, że obecnie czterdzieści siedem ludzi żyje na odludnej wyspie na Pacyfiku. To są potomkowie sławnych buntowników z Bounty, którzy spalili ich statek w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku i zniknęli na Oceanie Spokojnym, uciekając z brytyjskiej sprawiedliwości. W uroczystej kolacji państwowej obok króla Karola trzeciego i prezydenta Trumpa w Londynie, w, a właściwie w zamku Windsor, wzięło udział ponad sto pięćdziesiąt osób. Za murami zamku bogaci wpływowi świętują Trumpa. Prezydent Stanów Zjednoczonych był gościem honorowym uroczystej kolacji w ubiegłą środę i traktowany jako król na bankiecie w Wielkiej Brytanii. Plan miejsc na uroczystej kolacji z okazji oficjalnego przyjęcia prezydenta Trumpa przedstawiał przekrój bogatych i wpływowych, którzy chcieli zyskać jego przychylność. Stół bankietowy zapełnili również wpływowi maklerzy ze świata technologii, finansów i mediów. Siedzieli tam obok siebie jedni z najbogatszych, najbardziej wpływowych, najbardziej lu-, wpływowych ludzi na świecie, wszyscy razem przy jednym stole, długim stole w prawie tysiącletnim zamku. Gość honorowy siedział pośrodku stołu, ubrany w biały krawat, wyglądając na szczęśliwszego niż kiedykolwiek, był traktowany jak król przez prawdziwego króla. Oficjalna kolacja, którą król Karol, Karol trzeci wydał dla prezydenta Trumpa w środę wieczorem w zamku Windsor, wydawała się nowym szczytem dla pana Trumpa, olśniewającym pokazem, jak możni prześcigają się, by zyskać lub utrzymać względy prezydenta, którego druga kadencja naznaczona była demonstracjami brutalnej siły. Demonstracje te coraz częściej przybierają formę zemsty na domniemanych wrogach w kraju i na nadszarpniętych sojuszach za granicą. Jak wspomniał y, prezydent, ja jestem tutaj po raz drugi, chyba po raz ostatni. Więź między naszymi narodami jest rzeczywiście niezwykła, powiedział z kolei Karol. Odnawiając dziś wieczorem naszą więź, więź, czynimy to z niezachwianą wiarą w naszą przyjaźń i wspólne zaangażowanie na rzecz niepodległości i wolności. Prezydent wydawał się niezwykle zadowolony z całej sytuacji. Nie wyglądał ani na trochę zirytowanego, gdy król w swoim przemówieniu delikatnie napomknął o kwestiach ochrony środowiska i potrzebie wsparcia Ukrainy. Pan Trump wstał i zabierając głos mówił: to wyjątkowy przywilej być pierwszym prezydentem Ameryki, którego tu witamy. Inni prezydenci Stanów Zjednoczonych byli witani w Windsorze.
W tym także w swojej pierwszej kadencji prezydent Trump, choć nie na uroczystej kolacji. Zazwyczaj takie kolacje odbywają się w Pałacu Buckingham w Londynie, ale ta stara budowla przechodzi teraz renowację. Cel Wielkiej Brytanii jest jasny. Rodzina królewska współpracowała z brytyjskim rządem, obsypując prezydenta Trumpa w środę uwagą i honorami, aby mógł on być bardziej uległy w negocjacjach z, jedna, z jednym z najstarszych sojuszników Ameryki podczas czwartkowego spotkania dyplomatycznego z premierem. A co z resztą stołu? W sali bankietowej siedziało, jak wspomniałem, ponad, dokła-, chyba dokładnie sto sześćdziesiąt osób. tysiąc czterysta pięćdziesiąt dwa sztućce brzęcza-, brzęczały i skrzypiały w dłoniach baronów medialnych, finansistów, polityków i potentatów technologicznych. Pomiędzy wpływowymi graczami znaleźli się członkowie gabinetu Trumpa i najwyżsi rangą do, doradcy Białego Domu. Plan rozmieszczenia gości na środową kolację powinien zostać zachowany w zamku i studiowany za tysiąc lat jako fascynujący dokument historii Zachodu. To nie był stół, przy którym zasiadali piosenkarze pop, gwiazdy filmowe, celebryci ani ludzie mody, których towarzystwa Trump często szukał. Nie chodziło o potęgę gwiazd, chodziło o prawdziwą potęgę. Możemy o tym wyczytać na łamach New York Timesa. Jak na bankiet żebraczy, ten był dość wystawny. W moim odczuciu to były imieniny Karola trzeciego w najlepszym wydaniu. W zeszłym tygodniu, jak gdy prezydent U S A opuścił Biały Dom, aby zjeść swoją pierwszą kolację w Waszyngtonie od powrotu w restauracji, nakrzyczała na niego grupa protestujących, którzy popierając Gazę porównali go do Adolfa Hitlera, zostali wyrzuceni. W Wielkiej Brytanii w noc poprzedzającą oficjalną kolację protestujący wyświetlali na ścianach zamku zdjęcia pana Trumpa rozmawiającego z panem Epsteinem, przypominając o politycznym zamieszaniu, jakie czeka, czeka go w kraju. W końcu twierdze są zaprojektowane, aby trzymać świat z daleka, a żaden bankiet nie trwa wiecznie. Kochani, dzisiaj polski prezydent Karol Nawrocki wyszedł na mównicę kilkanaście minut po godzinie pierwszej w nocy i mówił na Zgromadzeniu Ogólnym O N Z-u. dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego zostaliśmy brutalnie wybudzeni ze snu o świecie końca historii. Historia się nie skończyła, historia się nie skończy. Istnieją granice, istnieją prawa człowieka, istnieje prawo międzynarodowe. Lubię, do, i, lubię i doceniam wszystkie języki, najbardziej język polski, dlatego pozwólcie Państwo, że wygłoszę moje wystąpienie w ojczystym języku. Staję tutaj pierwszy raz jako prezydent Polski, czuję z tego powodu wielką dumę.
Podkreślił, rosyjska agresja na Ukrainę zaburzyła porządek międzynarodowy. Międzynarodowe prawo zaczęło być traktowane jako sugestia, a nie reguła. Po wybuchu wojny Polki i Polacy otworzyli serca i domy dla Ukraińców i Ukrainek. Stoimy w punkcie zwrotnym historii, a dzisiejszy świat jest polem walki o zasady. To ostatni moment na podjęcie konkretnych działań. Rosyjska agresja nie jest konfliktem lokalnym. To sprawdzian, czy zasady O N Z ustąpią dążeniom Rosji, państwa, które uznaje, że może stać się ponad prawem, mówił dobitnie Nawrocki. Rosja nigdy nie porzuciła swoich imperialnych dążeń. Nie ma zgody, aby Rosja zastraszała społeczeństwa Europy. Nie ma na to naszej zgody. Trwały pokój nie może być budowany na nagradzaniu agresji. Nie możemy godzić się na naruszenie integralności terytorialnej. Pociągnięcie Rosji do odpowiedzialności musi być naszym wspólnym obowiązkiem, a sprawcy wszystkich zbrodni muszą być sądzeni. Mam nadzieję, że tak się stanie. Nie będziemy spotykać się przez kolejne lata i dyskutować. Żadne wojny, żadne wojny, żadne wojny, podkreślam, nie mogą się opłacać agresorom. Żadne wojny nie mogą się agresorom opłacać, także pod względem ekonomicznym. Państwu należy się pełne zadośćuczynienie od tych, którzy wywołali wojny, także za drugą wojnę światową. Polska z zaniepokojeniem śledzi sytuację w tym regionie, gdzie w wyniku brutalnych ataków Hamasu z siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku doszło do eskalacji konfliktu. Izrael, jak każde inne państwo, ma prawo do samoobrony. Działania, które podejmuje, muszą jednak być zgodne z międzynarodowym prawem, w tym humanitarnym. Świat musi stanąć po stronie tych wszystkich, którym odmawia się poczucia bezpieczeństwa, oświadczył prezydent Polski. Mówił o Bliskim Wschodzie, o sytuacji w tamtym rejonie świata. Nasi przyjaciele z Zachodu przez wiele lat dotowali Federację Rosyjską, kupując tani ruski gaz, tłumaczył. Musimy bronić życia od naturalnego poczęcia do naturalnej śmierci. Neutralność zawsze pomaga oprawcy, nigdy nie ofierze. Milczenie zachęca prześladowcę, nigdy prześladowanego. Polacy ze mną włącznie w wiosennych wyborach wybrali prezydenta Karola Nawrockiego, który powinien jak najszybciej otrzymać pokojowego Nobla, któremu może pozazdrościć jedynie prezydent Trump. Emisji nacjonalizmu nie należy mylić z patriotyzmem. Oba słowa są zazwyczaj używane w tak niejasny sposób, że każda definicja może zostać zakwestionowana. Ale należy je rozróżnić, ponieważ w grę wchodzą dwie różne, a nawet sprzeczne idee. Przez patriotyzm rozumiem przywiązane, przywiązanie do konkretnego miejsca i konkretnego stylu życia, który uważa się za najlepszy na świecie, ale nie chce się go narzucać innym.
Patriotyzm ma z natury charakter defensywny zarówno pod względem militarnym, jak i kulturowym. Nacjonalizm natomiast jest nierozerwalnie związany z pragnieniem władzy. Niezmiennym celem każdego nacjonalisty jest zdobycie większej władzy i prestiżu nie dla siebie, ale dla narodu lub innej jednostki, w której postanowił zatopić swoją indywidualność. Mówił George Orwell. Bezpieczeństwo i ochrona Izraela musi być zrealizowana w państwach o większej populacji muzułmańskiej w naszej dobie, kiedy na kuli ziemskiej jest ponad osiem miliardów ludzi. Bądźmy słonecznikami świata całego, który zawsze, które zawsze zwracają się ku słońcom. Przestrzeń kosmosu milczy, bo nie ma powietrza dla dźwięku, który poruszałby się w teraźniejszej przestrzeni. Jakby to było doświadczyć totalnej ciszy? Dzięki Bogu tymczasem idźmy w przyszłość w swoich gumiakach. Następca świętego Piotra, pierwszy z rodu Polaków, zauważył: ja, Jan Paweł drugi, pozwalam sobie uczynić słowami apostoła Pawła moimi i mówię: wierni Kościoła katolickiego oraz wam, bracia i siostry z innych kościołów i wspólnot kościelnych, dążcie do doskonałości, zachęcajcie się wzajemnie, bądźcie jednomyślni, żyjcie w pokoju, a Bóg miłości i pokoju będzie z wami. Jutro nie jest obiecane, a przeszłości nie da się zmienić, dlatego żyj każdym dniem w pełni i wiedz, że każdy nowy dzień jest błogosławieństwem. Czas jest krótki, by być przeciętnym. Musisz budzić się każdego ranka z konkretnym celem i obiecać sobie, że wykorzystasz każdą chwilę jak najlepiej. Wymówki muszą się skończyć. Wszystko, czego potrzebujesz, aby stworzyć najlepsze życie, to to, co masz teraz, to już przed tobą, to wszystko, czego potrzebujesz, aby zacząć. Musisz dać z siebie wszystko, aby żyć najlepiej, jak potrafisz. To już koniec. Czas jest teraz. Życie nie pyta, czy masz siłę, życie każe iść dalej. Pozwoliłem sobie otworzyć rachunek, który nazwali duszą. Oryginalność to nieszczęśliwy traf, ale iskra odwagi, która pozwala twojemu prawdziwemu ja zabłysnąć, niesfiltrowanemu i nieustraszonemu w świecie różnych rodzajów echa. Na koniec zacytuję Beatlesów z mojego dzieciństwa. Wczoraj wszystkie moje problemy wydawały się takie odległe, teraz wydaje się, że zostaną z nami na zawsze. Och, wierzę we wczoraj. Nagle stało się, nie jestem już w połowie tym samym człowiekiem, którym byłem. Cień wisi nade mną. Och, wczoraj nadeszło nagle. Dlaczego musiała odejść? Nie wiem. Nie chciała powiedzieć. Powiedziałem coś nie tak? Teraz tęsknię za wczoraj. Dziękuję i niech wam Bóg błogosławi.